Witajcie, kochani, we wtorek. Dzisiaj za bardzo nigdzie nie jechałem. Byłem tylko w pracy załadować auto na jutrzejszą trasę. Jutro jadę do Warszawy, Płocka i Włocławka. Dzisiaj jedyne, czym się mogę Wam pochwalić, to to, co przywiózł dzisiaj kurier dla synka mojego Stasia. Coś, na co czekał od tygodnia. Mianowicie jest to taka fajna, mała, poręczna wkrętarka. Zamówiliśmy ją w Lidlu, bo nic mniejszego nigdzie nie mogliśmy znaleźć, a chciał taką konkretną, małą. W zestawie do tego oczywiście ładowarka i zestaw kilku bitów. A że byliśmy w sklepie, to przy okazji Stasiu chciał, żeby kupić mu małą skrzyneczkę na jego graty, więc ma swoje. No i kupiłem jeszcze takie małe obcinaczki do kabelków, bo się przydają, a czasami nie ma czym tego obciąć. Chowam to Stasiowi do jego skarbca i zamykam. Dziś raczej nic już więcej nie będę robił. Może ewentualnie jak już dzieci wykąpię, to rozbiorę w końcu ten piekarnik. Oprócz tego nic się nie zmieniło. Graty stoją jak stoją. Możliwe, że w czwartek będę szykował pierwszą paczkę do Elektropaki lub do Metaleo. Do usłyszenia. Witajcie, powiedz cześć.
Cześć.
Stasiu jednak dzisiaj nie odpuścił. Chciał wypróbować swoją wkrętarkę, jak mu działa. No i rozebraliśmy ten piekarnik od babci. Plus jeszcze Stasiu chciał zobaczyć, ile ma puszek. No to możesz zobaczyć teraz, ile masz puszek. Pokażemy. W worku przybywa coraz więcej. Tata jutro jedzie w trasę, to znowu pewnie trochę przywiezie, nie? I może wpadnie jakieś pierdółki do rozbiórki, nie? <laughs> Bo teraz już nie mamy co rozbierać, bo wszystko rozebraliśmy. Tak? Wszystko jest rozebrane. Ile mamy miedzi? Już dużo mamy miedzi, nie?
No.
I co jeszcze mamy? Aluminium?
Aluminium.
I złomu trochę. I trochę złomu.
I trochę złomu.
No, plus jakiś tam mosiądz, jakieś sreberko. Później mam jakiś filmik jeszcze zrobię z tego, cośmy dzisiaj odzyskali. No i dorzucę oczywiście resztę. Do zobaczenia, cześć.
Pa, pa.
No i to by było na tyle dzisiaj, kochani. Mamy godzinę 22. Ja za chwilę ruszam w trasę do Warszawy, niby niedaleko, 3 godziny drogi. Ale wolę sobie wyjechać w nocy, przespać się i dopiero rano zacząć. Mamy tyle złomu z tej kuchenki. To w kuchence dużo drobiazgu, więc trochę sporo waży. Taką małą kulkę miedziuchy, plus takich parę malutkich. O, odrobinka aluminium. Wszystko trafi oczywiście do naszych worków. Kuchenki, taką małą zieloną płytkę trafi do elektroniki. Dwa włączniki, z czego tu spodziewam się, że może być jakieś sreberko. Jeśli nie będzie sreberka, to podzyskujemy to na mosiądz. Tu to rozbierzemy, a to już może w czwartek zobaczymy. Tu mam jeszcze jakąś miedziuszkę do odzyskania. I to by było na tyle. Ja się zbieram. Do usłyszenia jutro. Cześć.